Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie na tradycyjny haul z siaty z Rossmanna. Mam tutaj świeżutko zrobione zakupy. Do końca tego miesiąca, do trzydziestego października jest bardzo fajna promocja w Rossmannie, więc koniecznie chciałam Wam o tym powiedzieć. Ogólnie chciałam sobie kupić jakieś rzeczy do twarzy, pokończyły mi się już kremy, właściwie kończą mi się i nie mam nic w zapasach. Przez ten wyjazd po prostu, wiecie, nie robiłam regularnie zakupów. Więc potrzebowałam czegoś pilniej i tak w Rossmannie powiem Wam, że tak mało jakoś tych promocji i tak dalej, ale zauważyłam, że jest promocja na markę Miya. Promocja jest taka, że każda rzecz ogólnie jest przeceniona z tej marki do twarzy, a dodatkowo jeszcze, jeżeli kupicie trzy produkty, to trzeci, najtańszy, wychodzi Wam gratis. No i ogólnie jest to bardzo korzystne. Dawno nie widziałam takiej fajnej promocji w Rossmannie, szczerze powiedziawszy, na żadną markę, dlatego że nie dość, że ta trzecia rzecz jest gratis, to jeszcze nabija się na kasę cena promocyjna, a nie regularna, bo jak szłam do Rossmanna, byłam przekonana, że biorąc trzy rzeczy, to jednak mi się nabiją te ceny regularne, a okazało się, że to te ceny promocyjne wchodzą i trzecia rzecz jest gratis. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Wzięłam sobie łącznie sześć rzeczy, więc sporo, ale szukałam konkretnych składników i chciałam kupić je od ręki, nie chciałam nic zamawiać, bo nawet powiem wam szczerze, nie mam pomysłu, co, co zamówić, jakoś tak po prostu chciałam szybko uzupełnić pielęgnację. I jeszcze bardzo miła pani w Rossmannie policzyła mi na kasie te rzeczy tak, że każdą rzecz mi sprawdziła jaka jest cena, bo tutaj są delikatne różnice, coś kosztuje dwadzieścia pięć, a coś dziewiętnaście po promocji, więc wszystko posprawdzała i poparowała mi te rzeczy tak, żeby wyszło jak najkorzystniej na dwa paragony, więc w ogóle wiecie, rewelacja. I tutaj pierwsza rzecz, krem na noc, czyli coś, co bardzo szybko schodzi, bo używamy razem z moim <laughs> mężem. Wzięłam krem naprawczy do nocnej regeneracji z neuropeptydami. No i właśnie peptydy to jest taka rzecz, którą chcę mieć w swojej pielęgnacji cały czas. I zobaczyłam, że Miya bardzo poszerzyła asortyment już jakiś czas temu, jeżeli chodzi o takie top składniki, peptydy, ceramidy, jakiś retinol, no wszystko generalnie. Więc wzięłam sobie właśnie ten krem z neuropeptydami, kwasem GABA, olisacharyd z alg i olej z czarnej porzeczki, więc to jest pierwsza rzecz. Ogólnie wygląda spoko, chociaż peptydy zaczynają się dopiero na ósmym i dziewiątym miejscu, więc mogły, mogłoby być tutaj więcej ich, ale wiecie, no to jest krem za dwadzieścia kilka złotych na promce. Ja kremy z Mii znam z innych serii, tych starszych i one były dla mnie naprawdę spoko. O, i to jest taki właśnie w tym, z pompeczką Airless, więc ogólnie fajnie, bardzo mi się też podoba design. Co jeszcze wzięłam? Będę Wam po, po prostu wyciągała, bo mam ba- bardzo dużo tych rzeczy. Pianka głęboko oczyszczająca z witaminą C, kwasem cytrynowym, olejkiem ze skórki pomarańczowej, ekstraktem z gorzkiej pomarańczy i roślinnymi kwasami tłuszczowymi. No jestem bardzo ciekawa, jaka to będzie pianka, skoro jak widzicie jest to w tubce takiej jak żel.
Zobaczymy, jak się będzie to sprawdzało. Pierwszy raz też to będę testować, chociaż to też nie jest y, chyba jakaś nowość. Tutaj żel, który być może znacie, bo kiedyś on był bardziej popularny na YouTubie, My Beauty Gel, pielęgnujący żel do mycia, tutaj ekstrakt z truskawki, maliny, jeżyny. Ja go bardzo lubię i kiedyś go używałam, miałam go kilka razy, tylko on jest dosyć drogi, w sensie takim, że jest tu sto czterdzieści mililitrów i na promocji nawet kosztuje tam dwadzieścia kilka złotych, więc zazwyczaj wybieram coś innego, ale pamiętam, że on mi się sprawdzał, więc jak była tutaj taka dobra promka, to wiecie, to chętnie sobie do niego wrócę. Dalej, serum aktywne odbudowujące, barierę hydrolipidową, lekka emulsja. Ja teraz stosuję retinol, retinol, nie retinal, więc bardzo mi się przyda coś takiego. To jest kompleks cement międzykomórkowy siedem i pół procent, czyli po prostu ceramidy, skwalan, składniki N M F, jakieś tutaj różne widzę olejki, cica, chlorofil, ale ogólnie ceramidy to też taki składnik, który po prostu chciałabym mieć w pielęgnacji, więc wzięłam. No i yy, zobaczymy też, skład też wygląda spoko, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Aha, dobra, czyli takie jest opakowanie od serum. Wszystko to w okolicach dwudziestu złotych, ale każda trzecia rzecz wychodziła gratis. No i gdzieś mam jeszcze jedną. A, dobra. My Soft Emulsion, emulsja micelarna do demakijażu, oczyszczania. Ona jest do twarzy, oczu i ciała. To jest bardzo ciekawe, bo to jest trzy w jednym, czyli możecie zmyć tym makijaż, ale możecie po prostu też umyć tym twarz. Czyli tak jakby z tego co rozumiem, nie potrzebujecie kolejnego produktu do kolejnego kroku jakby oczyszczania, tylko robicie dwa w jednym, więc jestem bardzo ciekawa, czy to się sprawdzi, czy to faktycznie doczyści, czy wtedy powinnam go dwa razy zaaplikować. No, będę testować i Wam dam znać. No, ale też nadaje się do ciała, w tym okolic intymnych. Nie pozostawia tłustej warstwy i mgły na oczach, nie zapycha. Powiem Wam, że to ma potencjał, u nikogo tego nigdy nie widziałam. To są micele, ceramidy, ekstrakt z owca, kwas mlekowy, pantenol, inulina, betaina. Ja bardzo lubię teraz mleczka do mycia twarzy, więc jak najbardziej od razu chwyciłam. Co do twarzy jeszcze, to chwyciłam z Resibo krem, dlatego że tych kremów <laughs> nigdy dość, a był przeceniony chyba na pięćdziesiąt złotych, więc to jest w sumie spoko cena jak z Resibo. To jest krem nocny Go to Sleep, regenerujący krem. Tu nie ma nic takiego, mm, wiecie, nie wiadomo jakiego, po prostu jest ekstrakt z pomidora, roślinny bakuchiol, no takie tam. Skład jest dosyć długi, ale tu są same fajne rzeczy, różne takie olejki, ale nie ma jakichś takich składników e, topowych, że tak powiem, jakiś retinol czy, czy nie wiem, ceramidy, ale ja bardzo lubię Resibo, więc wzięłam. Zobaczymy też, aha, tu jest zwykła taka, taka malutka tubeczka, zobaczcie, jaka mała.
No ale nic, no czterdzieści mililitrów, czyli standardowo jak krem. Nie lubię, jak są takie duże opakowania, szczerze powiedziawszy. No ale dobra. Co jeszcze wzięłam? Będę Wam już może po kolei po prostu pokazywała. Tafty ja używam cały czas i jest promocja, że dwa tafty są za dwadzieścia jeden chyba złotych. To jest bardzo dobra cena, bo teraz tafty już nawet na promocji kosztują około czternaście, piętnaście, czasem siedemnaście, to jest już cena po promocji, więc tutaj się bardzo opłacało, a zwłaszcza, że my używamy codziennie. Jeżeli chodzi o włosy, to było coś takiego Keep My Blonde Shampoo i za dziewiętnaście złotych marka Ice. Mm, dorwałam taki szampon. Cała marka też jest na promocji, ale ja się skupiłam na tym szamponie, ponieważ jego zostawiacie na trzy pięć minut i on ma ochładzać włosy. Ja ogólnie y, teraz używam szamponu Montibello i on jest najlepszy do ochładzania. On i mgiełka z Only, y, nie mgiełka, tylko toner z Onlibio. Ten taki słynny, który wszystkie dziewczyny polecają. Um, to są dwie najlepsze rzeczy na ten moment dla mnie. Natomiast szampon Montibello kosztuje osiemdziesiąt pięćdziesiąt złotych, no zależy gdzie go dorwiecie i w jakiej promocji. A to kosztowało złotych dziewiętnaście, więc stwierdziłam, dobra, wypróbujmy, wypróbujmy, może to będzie fajny zamiennik. Jeszcze kończę Montibello i będę używała tego. Ogólnie jestem zadowolona z koloru mojego blondu i myślę, że fajnie dzisiaj nawet wygląda, bo czasami jak nagrywam, to w, wydaje się mm, żółtszy w kamerze. Naprawdę czasami po prostu takie światło naturalne, przy którym nagrywam, tak niestety robi. Dzisiaj wygląda tak mniej więcej jak na żywo. Bardzo mi się podoba. Montibello naprawdę jest za-, zarąbisty. Ale no wiecie, no może coś tańszego też się będzie sprawdzać, więc zobaczymy. Co jeszcze? Wzięłam sobie szampon z tej serii Isana, Czarny Bez i Truskawka. Jestem bardzo ciekawa, czy będą te rzeczy z Isany się mi sprawdzać, bo kiedyś widziałam, że wiele dziewczyn polecało, tylko z innej serii. A ja miałam ochotę na tą truskawkę i jestem ciekawa, jak będą moje włosy się zachowywały po tym. To jest do skóry głowy z suchej i zniszczonych włosów. Ale także wzięłam z tej serii maskę, maskę mango z bazylią o zapachu mango. Ogólnie skład nie jest jakiś super bogaty, ale w sumie moje włosy nie lubią obciążenia, więc może akurat będzie spoko. Jest tutaj betaina, gliceryna, olej ze słonecznika, czyli taki, wiecie, standardowy, ale na przykład jest też, są też hydrolizowane proteiny, co też może być fajne dla moich włosów, więc stwierdziłam, że spróbujemy. Oczywiście wszystko to jest też na promocji. Ten szampon, spadł mi krem, ten szampon jest przeceniony, ta maska jest przeceniona, cała ta seria jest na promce, więc nie dość, że te rzeczy nie są drogie tak ogólnie, to teraz macie jeszcze taniej, dosłownie tam za kilka złotych, niestety nie pamiętam dokładnych cen. No i tutaj złapałam jeszcze taką maskę mleko i migdał, trzy w jednym, maska do włosów bez silikonów. Tutaj ten skład chyba z tego co pamiętam był trochę dłuższy, Trochę tak jakby wydaje się bardziej dociążający, jest więcej tych olejków, ale zobaczymy. Ja słyszałam, że ta maska jest bardzo fajna. Natomiast moje włosy, tak jak powiedziałam, nie lubią zbytniego dociążenia, więc zobaczymy, czy u mnie to da radę. Mam jeszcze jedną rzecz z Mii i zapomniałam Wam jej pokazać. Nie wiem, jak to się stało. Myślałam, że wszystko pokazałam, więc mam jeszcze jedną rzecz i to jest masełko do demakijażu wielofunkcyjne, oczyszczające, pielęgnujące cztery w jednym. Ja kocham to masło, to jest moje ulubione masło do demakijażu, dlatego że ono jest aksamitne, ono jest satynowe, absolutnie nie jest tłuste, nie zostawia mgły na e, skórze, wiecie, takie, jest tak przyjemne, jest po prostu genialne, więc bardzo Wam polecam. E, I to jest moje kolejne już właśnie opakowanie, skorzystałam na tej promocji i teraz zastanawiam się, czy wzięłam sześć rzeczy, czy więcej. Nie, sześć rzeczy. No to spoko. Co tu jeszcze mam? Dostałam w ogóle gratis w Rossmannie i wpadł mi w ręce, więc Wam go teraz pokażę. Naturalny balsam ze śliwką z Hagi. Z Hagi, w ogóle czajcie z Hagi. <laughs> Tak się cieszę, bo bardzo lubię z Hagi rzeczy. One mi się mega sprawdzają. To jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli to jest taki mniejszy, ale i tak dosyć spory gratis, więc bardzo się cieszę, pachnie yy, nieziemsko. No ja kocham Hagi, naprawdę. I do twarzy, i ten tutaj już używałam go jako krem do rąk i się bardzo fajnie sprawdził, ale będę raczej pewnie do ciała używać. Po prostu dawno mi się nie trafiło, żebym miała tak miłą obsługę, jeszcze fajna, taka fajna promka jeszcze gratis w Rossmannie, więc wiecie, fajnie. Tutaj e, zwykła Rexona, bo była na promocji i okazało się, że Rexony też się u mnie sprawdzają. Myślałam, że tylko Dawy, ale zaczęłam testować, okazało się, że Rexony też, więc będę sobie teraz testowała Rexony, żeby trochę odpocząć od tych Dawów. No i dużo rzeczy z Manufaktury Piękna jest też na promocji. Ja sobie wzięłam cukrowy peeling do ciała o zapachu Mojito. Generalnie on jest chyba w ogóle wycofywany, bo kosztował tylko dwanaście złotych, przeceniony z trzydziestu i dużo rzeczy już było wykupionych z tej, wiecie, ceny na do widzenia, czyli tych rzeczy, które są wy-, wyprzedawane całkowicie, ale został ten peeling, a ja mojito bardzo lubię. Mm, patrzę jeszcze datę ważności, ale jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na spokojnie i myślę, że on będzie taki, y, tłusty, olejowy, a ja bardzo to lubię. Piszę tutaj limonkowo-miętowe orzeźwienie, no w sam raz dla mnie, w sam raz dla mnie, może nie na zimę, ale i tak z, pewnie z przyjemnością zużyję. Kiedyś miałam jakiś peeling z, od nich i pamiętam, że był bardzo fajny. Jeżeli chodzi o Rossmann, to tyle, ale mam nadzieję, że skorzystacie sobie z tej promki, bo uważam, że jest naprawdę świetna. Oprócz tego mam małe zamówienie z Hebe i tutaj pokażę Wam, co zamówiłam, ale głównie chciałam Wam też, was, Was też <laughs> poinformować o tym, co się dzieje w aplikacji Hebe, bo ja nigdy nie zwróciłam na to uwagi. Generalnie w aplikacji Hebe, jeżeli macie aplikację, macie konto, to za, przy każdych zakupach zbieracie diamenty. I one na moim koncie się zbierały, ja nie zwracałam na nie totalnie uwagi, były, bo były. Natomiast okazało się, że diamenty wymienia się na złotówki i moje diamenty traciły datę ważności. Ja je wymieniłam szybko na kupon taki, że za, przy zakupach za trzydzieści złotych Chyba mam piętnaście złotych jakby gratis, w sensie, wiecie, obniża się rachunek o piętnaście złotych. No i sobie zamówiłam tutaj rzeczy. Akurat A A Lab było na promce, więc, więc wzięłam. Żel, który uwielbiam, z sto procent Centella Ceramidy, on jest świetny. Bardzo delikatny, lubię go, więc to moje kolejne opakowanie. I wzięłam esencję tonizującą, nawilżającą. I jak widzicie, trochę już zużyłam. Miałam ją ze sobą na Sri Lance, jest świetna, żelowa, bardzo fajnie się nadaje też do masażu zamiast olejku. Ja ostatnio masuję na właśnie różne esencje i mi się to bardzo sprawdza. Dokładam, wtedy też mogę zrobić Seven Skina, bo po prostu dokładam tego produktu i fajny poślizg to daje, jak się wchłonie, to dodaję i powiem Wam, że świetnie mi się to sprawdza. I wzięłam maseczkę, którą miałam w ulubionych już od bardzo dawna, ponieważ podobał mi się skład. Niestety pojedyncza płachtowa maska, już takich nie kupuję. Jeżeli kupuję płachtowe, to staram się w takiej paczce kupić większe, te, więcej tych koreańskich masek, ale po prostu tu jest naprawdę fajny skład, bo jest tak i kokos, i rozmaryn, i lawenda, i jest szałwia. Słuchajcie, no wydaje mi się, że może być bardzo fajne to do, dla mojej skóry, a w ogóle tu jest dużo, dużo, dużo więcej składników, więc wzięłam sobie tą anti-aging i, na, i nawilżająca ma być i też była na promce za sześć złotych. Bardzo mi się podoba też design, więc to by były moje zakupy. Także ogólnie sprawdźcie swoje diamenty w aplikacji, bo ja to gdzieś tak przez przypadek zobaczyłam, nawet nie, że mi się jakieś powiadomienie wyświetliło, może Hebe mi jakieś maile wysyła, ale ja tego w ogóle, wiecie, nie czytam. Tylko po prostu sprawdziłam akurat, co to są te diamenty i akurat się okazało, że wiecie, że one zaraz się tam skończą, bo mają jakąś datę przydatności, więc może jakiś już straciłam wcześniej, dlatego stwierdziłam, że chcę Wam o tym powiedzieć, sprawdźcie swoje diamenty. Jak robicie dużo zakupów, to na pewno jakieś diamenty Wam się uzbierały. No i tyle, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie kciuki, jeżeli film był, był przydatny dla Was. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!